Co to za wyliczenia głupie jakieś? Co ty w ogóle gadasz? Mister Ambalabamba?
Że ma filtry paliwa 2. Tu jest taki pierwszy kurczę pampers do pompy paliwa, że ona sobie filtruje, żeby na pompę szło czyste, żeby się coś tam nie przytarło albo coś. I z pompy idzie przez drugi filtr już na silnik, na listwę, na wtryski, nie? Ja to bym ten też kurwa kupił. Za jednym zamachem to zmienił. To wygląda bardzo źle. Chuj, wiem, tak z wierzchu ciężko powiedzieć, jest na nim jakieś tam syfki są. Nie wiem, czy to jest kurczę oryginalny filtr, czy już coś tutaj był, zmieniał, bo on jest luźny dosyć tutaj. Nie wiem, może gdzieś na nim będzie jakieś oznaczenie Hondy lub coś, albo jest jakiś no name, a ja zakładam Donaldsona. Zakładam Donaldsona, Made in China, tak, Made in China, ale to jest Donaldson Made in China. Mniej więcej wielkością bardzo podobny. Zobaczymy, jak to tutaj wkomponuję. Tak się staram to założyć, żeby ktoś tu kiedyś zajrzy, nie miał złudzeń, że to jest założone dobrze. Strzałka w kierunku wyjścia z baku i tu idzie przewód zasilający wtryski, także idzie dobrze od pompy w kierunku filtra. No niestety opaska zasłoni tutaj to. Nie wiem, czy to filtr kurczę oryginalny z Hondy, czy nie. Już się oznaczenia wytarły. Było widać, że jest 7V chyba, 13 było, sobie zapisałem i potem sprawdzę. Tak wygląda zamontowany ten nowy Donaldsona. Tak. Obejma zaciśnięta, zaciśnięta, zaciśnięta. To taki kurwa checkpoint. Śruba troszkę dłuższą dałem, była ta krótka.
To jest M4. Mogłem dać troszkę, kurczę, kleju do gwintów, ale nie wiem, jak on zareaguje na benzynę. Nie wiem, co to był za klej. Nie mam pojęcia. Wolę nie dawać. A może kapkę dam. Tutaj delikatnie obsikałem tylko samą kurczę uszczelkę. Węży nic nie dotykałem. Samą uszczelkę z silikonem w sprayu, żeby tam się ułożyła ładnie i to wszystko. Tu jest kurczę powrót w taki jakby druciak, żeby tutaj się nie pieniło pewnie. Pompa, no wszystko, nie? Wszystko się trzyma, nic nie jest kurczę luźne, więc tutaj nie ma co łap pchać, jak jeździło. Jednak dałem dosłownie kapeczkę. Zobaczymy. Jestem ciekaw, jak on wygląda w środku. Filtr. Coś takiego tu jest jeszcze blaszka. Kurwa, musimy go całego pociąć, mi się nie chce. Chociaż... Wygląda tak. Wygląda coś takiego. Jeszcze ciepły, odlegnij się, kurwa. Bo najlepszy lata miał za sobą już. Bardziej, że podejrzewam, że to jest oryginał. 98 rok. Tylko przeszedłem do motoru, nie? Tylko przeszedłem do motoru. Zaczyna padać, nie? No kurwa mać. Kurwa, tamte z tyłu dwie to tak o poszły, na wprost, bo jest zajebiste dojście. To mi jedną też jakoś dałem radę. Ale ona się nie chce, a tu musiałem zrobić taką konstrukcję, kurwa, chłopie, z patola, nie? No, mi się trochę przestawi, bo chciałem ustawić na 12, ale wiecie, jak to jest z tymi, kurwa, kluczykami. Tu kontra niby dociągnięta. No już. Dobrze, chyba będzie dobrze.
Konstrukcja.
Czekaj, to jest.
Kurwa.
Więcej nie było?
Kurwa. Wymienione, kurwa, 4 świece. Tankowanie. Zalewamy to co żeśmy zlali, żeby tylko odpaliła. Będzie pierwsze odpalanie po wymianie filtra paliwa i wymianie świec. Mało strasznie wachy jest. A tam sobie zaciągnie pompa, nie?
Dlatego migało kreska, jak żeśmy wracali.
Bo już rezerwa, no to jak miało? Dobra, zobaczymy zaraz, czy to zrobimy odpalenie. Nie wiem, czy na ssanie, czy bez. Weź tutaj pójść.
Poczekaj, ja idę tu. Z drugiej strony.
Dobra. Jeżdżą kurwa i nie słyszę kurczę pompy. Cześć, ile? Tak. Daj troszkę, żeby złapał mikrofon, jak się... Czy słychać pompę?
Słychać.
No my słyszymy, nie? Ale nie wiem, czy złapie kamerę. Dobra. I kilka razy, żeby nabiła filtr, bo jest kurczę pusty, nie?
To tym?
No, zapłon mogę łączyć cały czas, nie? Ale bez sensu.
Słychać.
Nabija, nie? Dobra. Ssanie. Zobaczymy. Kurwa, bez ssania to chodzi. O. Sezonówki jesteśmy. Suczy content. Cycki, dupa wypięta na motorkach, nowe CPN-ki. Nie ma, to jest gruz, kurwa. Gruz light. Dziwne, nie wiem, co jej kurwa wytłumaczyć. Nowe świece. Ale czuć wachą z tego, nie?
Mhm.
Inaczej reaguje chyba na... Nie wiem, czy to przez nowy filtr, czy przez nową świecę. Niech se chodzi, niech se chodzi. Tak?
Musisz wziąć do końca do smarki.
Wali ma tu, nie? Checkpoint. Wężyk jednak założony, bo był ściągnięty z powrotem. Nie odczułem ani dołu lepszego, ani góry lepszej, więc... Znaczy górę czułem, znaczy on i tak się otwiera powyżej 6 czy 5. Patrzę, czy jest przy okazji sucho, czy nic nie cieknie. Nie ma żadnego wycieku paliwa. Dobra, kabelki się trzymają. Nie jest nie napięte. Się trzyma, dobra, zamykamy. Cześć pieśni. Jak chcesz. I one świecą na biało teraz trochę, nie? To musiało chyba wypalić. To nie są długie. Teraz są długie. O.